Cześć, nazywam się Paweł Harbuz i podobnie jak mój kolega Radek Jasiński będę prowadzić filmy instruktażowe z narzędzia CloudBees C I. W dzisiejszym odcinku utworzymy pipeline, w którego skład wchodzić będą takie czynności jak kompilacja kodu, budowa obrazów dockerowych oraz wysłanie tych obrazów do Docker Registry znajdującego się w Nexusie. Czynności te obejmować będą zarówno mikrousługi napisane w Javie, a także C Sharp. Dowiemy się o możliwościach platformy C I w zakresie klonowania repozytoriów oraz wyzwalania poleceń w powłoce. Poznamy także możliwości aplikacji w kontekście tworzenia podkatalogów w katalogu roboczym. Pierwszą czynnością, którą należy wykonać, jest utworzenie stage'y odpowiadających poszczególnym etapom naszego pipeline'u. W celu zrobienia tego należy kliknąć na plus znajdujący się w obszarze roboczym. Pierwszy z naszych kroków nazwiemy sobie Build Java Projects. Będzie on budował projekty Javowe. Następnie Build C Sharp Projects, który buduje nasze projekty dotnetowe. Ostatnim z etapów jest Build Frontend. W tym przypadku budujemy frontend dla każdego ze środowisk oraz reverse proxy. Kolejnym krokiem jest utworzenie kroków równoległych odpowiadających za budowę poszczególnych modułów aplikacji oraz wysłanie ich do Docker Registry. Są to Gateway, Eureka, User Service oraz Contact Service w przypadku projektów Java, a także Authentication Service, Order Service oraz Calendar Service w przypadku projektów C Sharp. Dla projektów frontendowych budujemy front angularowy dla każdego ze środowisk oraz reverse proxy. Aby wyeliminować błędy uniemożliwiające edycję skryptu pipeline'u, tworzymy tymczasowe skrypty powłoki w ramach każdego z etapów. Pierwszą z paczek, które będziemy budować, jest Gateway. Następnie Eureka. Kolejną z paczek jest User Service. Ostatnim etapem budowania projektów Javowych jest budowanie Contact Service. W przypadku projektów C-sharpowych mamy tutaj Authentication Service, Order Service oraz Calendar Service. Jeżeli chodzi o frontend, mamy tutaj frontend dla każdego ze środowisk, czyli uref, rref, prem oraz reverse proxy.
Tak jak już wcześniej wspomniałem, dla każdego z etapów będziemy tworzyć skrypt shellowy zawierający losowy ciąg znaków. Pierwszą rzeczą, którą należy wykonać dla projektu Gateway, jest stworzenie katalogu roboczego. Zrobimy to przy wykorzystaniu skryptu powłoki. Następnie przechodzimy do utworzonego folderu przy wykorzystaniu kroku Change Current Directory. Kolejną czynnością, którą należy wykonać, jest sklonowanie repozytorium Git przy wykorzystaniu kroku o tej samej nazwie. Uzupełniamy w nim adres repozytorium, nazwę brancha oraz I D credentiali. Następnie budujemy projekt javowy przy wykorzystaniu Mavena. Kolejną z czynności jest zbudowanie obrazu dockerowego. Następnie tagujemy nasz obraz dockerowy. Ostatnim z etapów jest wysłanie naszego obrazu do registry. Po utworzeniu jednego etapu mamy możliwość skopiowania kawałka skryptu w celu zduplikowania wykonywanych w nim czynności. Ułatwia to tworzenie pipeline'u w przypadku, gdy te same czynności powtarzają się w wielu etapach. Aby przejść do menu edycji naszego pipeline'u, należy kliknąć kontrol S. Po otworzeniu menu edycji możemy edytować skrypt pipeline'u. Zrobimy w pierwszej kolejności to dla stage'a Eureka. Następnie User Service.
oraz Contact Service. Aby zapisać zmiany, które wprowadziliśmy, należy kliknąć klawisz Update. Będąc w menu edycji skryptu pipeline'u, mamy możliwość zmiany definicji elementów widocznych w graficznym interfejsie użytkownika. W tym momencie zmienimy definicję dla Eureka, User Service oraz Contact Service. Po zakończeniu edycji należy kliknąć przycisk Update. Jak widać, zmiany wprowadzone po stronie kodu pojawiły się w graficznym interfejsie użytkownika. W przypadku Authentication Service, podobnie jak w przypadku Gatewaya, pierwszym krokiem jest stworzenie nowego folderu. Zrobimy to podobnie jak wcześniej przy użyciu skryptu shellowego. Następnie przechodzimy do utworzonego folderu przy użyciu kroku Change Current Directory. Kolejną czynnością, którą należy wykonać, jest użycie kroku gitowego w celu sklonowania repozytorium. Wpisujemy tutaj adres U R L, nazwę brancha oraz I D credentiali. Po sklonowaniu repozytorium przechodzimy do utworzonego folderu Authentication Service. W tym przypadku wywołujemy krok shellowy, który buduje nam paczki oraz wysyła do Docker Registry. Mamy tutaj budowanie obrazu dockerowego, tagowanie go oraz wysyłanie do Docker Registry. Jeżeli chodzi o Authentication Service, wszystkie czynności zostały zakończone. Podobnie jak w poprzednim przypadku, będziemy tutaj korzystać z menu edycji skryptu pipeline'u. Przechodzimy więc do menu. W tym przypadku zmiany zostaną wprowadzone w przypadku Order Service oraz Calendar Service. Podobnie jak wcześniej, aby zapisać zmiany, należy kliknąć klawisz Update. W tym przypadku zmiany zostały wprowadzone po stronie graficznego interfejsu użytkownika, także wszystko, co wykonaliśmy po stronie kodu, było poprawne. Jeżeli chodzi o część frontendową, podobnie jak w poprzednich przypadkach, pierwszą czynnością, którą należy wykonać, jest utworzenie folderu. Tak samo zrobimy to przy użyciu skryptu shellowego.
W przypadku budowania frontendu, podobnie jak w poprzednich krokach, pierwszą czynnością, którą należy wykonać, jest utworzenie nowego folderu. Zrobimy to tak samo przy użyciu skryptu shellowego. Kolejną czynnością, którą należy wykonać, jest przejście do utworzonego folderu. W utworzonym folderze wywołujemy krok gitowy, klonujący repozytorium. Wpisujemy adres U R L brancha, wpisujemy adres U R L repozytorium, nazwę brancha oraz I D credentiali. Następnie wywołujemy komendy budujące obraz dockerowy, tagujące go, a także wysyłające ten obraz do Docker Registry. Automatyzacja procesu budowy paczek frontendowych została zakończona dla środowiska U R E F. W przypadku pozostałych paczek skorzystamy również z menu edycji kodu pipeline'u. Zmieniamy w tym momencie kod dla środowiska R E F, prem oraz reverse proxy. Po zakończeniu edycji należy kliknąć przycisk Update. Jak widać, wprowadzone zmiany pojawiły się po stronie graficznego interfejsu użytkownika. Ostatnią z czynności, którą należy wykonać, jest sprecyzowanie agenta, gdzie będą wykonywać się nasze kroki. W tym przypadku w menu po prawej stronie należy wybrać Node, a następnie podać label, który określa, na którym nodzie ma się wykonać. Po zakończeniu wszystkich czynności związanych z tworzeniem pipeline'u należy kliknąć klawisz Save. Następnie Save and Run. W tym momencie nasz pipeline się zapisze oraz uruchomi. Podsumowując, w dzisiejszym odcinku dowiedzieliśmy się, jak tworzyć nowe katalogi oraz przechodzić do nich, klonować repozytoria Git oraz operować na nich, wyzwalać skrypty shellowe, edytować skrypt w formie tekstowej oraz ustalać, gdzie zostanie uruchomiony nasz pipeline. Dziękuję za obejrzenie filmu oraz zachęcam do obejrzenia innych materiałów. Pozdrawiam!